W tym miejscu ja byłem. Że ludzika ci narysuję, żebyś wiedział. Tutaj gdzieś, tyle od pasów. Widzisz? Nie byłem tu, tylko tu. I w tym miejscu jak jestem, hamu hamuję samochód, nie? Samochód to jest, kurwa, nie wiem. No, powiedzmy, że to jest samochód, nie? <laughs> Ja, jak ja jestem tu, to hamuję już, rozumiesz? No i idę. I jak jestem w, w tym miejscu, patrzę na samochód. I on mówił, o kurwa. No i dobra, idę po tych basach i, i patrzę, kurwa, i idę, idę, i idę. Jak już tu byłem, to patrzę, jak odjeżdża, a potem poszedłem do kwiaciarni. I koniec. Cała rozkmina. Nie pierdolnęła mnie. Zatrzymała się wcześniej, żeby specjalnie mnie puścić.